Hej, siemanko, tu Miazga16, witam was w kolejnym odcinku z testowania piw na kanale. Dzisiaj piwem testowanym jest Somersby o smaku pomelo i granatu. Jest to nowy smak Somerka. Mam nadzieję, że film wam się spodoba, a tymczasem ja zabieram się za otwieranie piwa i widzimy się podczas degustacji. Piwko otworzone, lecimy. Zobaczę najpierw zapach. Fajny owocowy zapach. Ja w ogóle jestem fanem granatu. Akurat granat ostatnio jadłem, nie wiem, no tak może z pół roku temu. Bo robiłem sobie akurat takiego szejka z granatem. Pomelo to kurde, no nie pamiętam, czy w ogóle kiedykolwiek jadłem, ale piłem właśnie różnego rodzaju napoje o smaku pomelo i w sumie nie było tragedii, były całkiem dobre. Więc teraz leci somerek pomelo granat. O, przyjemny, fajny smak. Fajny owocowy smak. Słodkie te piwo jest. Ono chyba ma sporo cukru. Składniki: woda, cukier, no tak, cukier, ale ile tego cukru tu jest? No nie piszę tu, ile jest cukru, ale to piwo jest słodkie. Więc na pewno tutaj jest przynajmniej 6 z 10 gramów będzie cukru. No może nie aż tyle, może przesadzam, może z 6, 10 na pewno nie, ale przynajmniej z 6 gramów cukru tu jest w tym piwie. Fajnie się mieszają w ogóle te smaki pomelo, granatu. Walnę łyczka. Wow. To piwo ma w ogóle 4,5%. Smiek, standard to już jest w somerkach, że 4,5. Nigdy chyba nie było, że było ponad 5. Somerki to w sumie takie damskie piwa. No, wspieraj i wygrywaj. Może coś wygram albo przepierdolę. Pewnie przepierdolę jak zwykle. Co do smaku, naprawdę niesamowite piwo. Chociaż nadal mi smakuje takim tymbarkiem, chociaż nie było akurat takiego połączenia, ale owocowe piwo to jednak bardziej mi smak, bardziej jak piję, to czuję, jakbym pił jakiegoś tymbarka owocowego. No tak to właśnie smakuje. Więc nie wiem, jaką tu notę wystawić. Wystawię tutaj taką mocną szóstkę, mocna szóstka tutaj wlatuje. Piwko smaczne. Połączenie takie nawet, chociaż ja pomelo nigdy nie jadłem, to nie wiem, czy mi smakuje, bo tutaj ciężko jest wyczuć te pomelo, ale granat czuć.
No ta 6 na 10, także dzięki wielkie za oglądanie tego filmu, subskrybujcie kanał wraz z dzwoneczkiem, lajkujcie filmy, udostępnijcie filmy znajomym, zapraszam was także na poprzednie filmy, na następne. Hej, siemanko, tu Miazga16, widzimy się w kolejnym filmie na kanale z recenzji, cześć!